Kojarzycie taką aplikację, w której zgadujecie po fragmencie jakiegoś logo, co to jest za firma? Będziemy to dzisiaj robić, ale w wersji wydawniczej. Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Roboczo ten challenge nazywa się Besty vs Grafik. I jak już widzieliście przed intrem, będziemy rzeczywiście zgadywać po kawałku loga, jakie jest to wydawnictwo kryjące się za tym logiem. Nasza graficzka Ania, którą możecie zaobserwować, bo ma na dole w opisie swojego Instagrama, na którego nic nie wrzuca, ale może ją to zmotywuje, jeżeli ją zaobserwujecie. Nasza graficzka, która zrobiła m.in. mój prezent urodzinowy, nasze zakładki i parę innych rzeczy i też projektuje okładki do książek, jakby ktoś szukał grafika do wydawnictwa, przygotowała nam zestaw fragmentów grafik właśnie z logami wydawnictw i po tych fragmentach będziemy musiały zgadywać. Wiemy, że są tam zagraniczne, więc jakby już Ania ma odcięte dwie kończyny za to, ale zobaczymy generalnie, jak nam pójdzie. <laughs>
Chyba nie będziemy wam pokazywać na ekranie tego.
Nie, nie, będziecie mieli tutaj wyświetlone to, co my widzimy.
Czekaj, ja mam sobie... Okej, no to wy widzicie pierwszy obrazek, pierwszy fragment i my też widzimy pierwszy obrazek.
Tak.
Znaczy ja mam podejrzenie, co to jest, bo jeśli to jest fragment...
Czy to jest filia? I to by było A?
Tak.
Z filia?
Też mi się tak wydaje, bo w pierwszej chwili pomyślałam, że to może być YA, ale ma A, ma deseczkę.
Wait. Nie, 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 A ma deskę.
Więc to jest chyba A z Filii.
Wy widzicie, czy mówimy dobrze, bo my na razie nie możemy sprawdzić, bo mamy to w takim pliku, więc jakby punktacja będzie tutaj, jakby. Podejrzewam, że też to jest filia.
Tak, okej.
Lecimy dalej, numer 2.
To jest Powergraph chyba?
Nie, to nie jest na pewno Powergraph.
Nie?
Ja bym chociaż, że to jest charakter.
Tak, <gasps> to jest charakter!
<laughs> Powergraph ma zupełnie inne logo.
To jest charakter, tak.
To jest charakter.
Tak, true.
I'm pretty sure.
O.
Nie wiem, co to, to jest jakaś, kurde, patelnia z jajkiem.
Aha, to <laughs> jest kulka tylko. Czekaj, no bo to może być fragment, tak?
Może to jest R2-D2. Głowa R2-D2.
<laughs> How could you? <laughs>
Anna nadrobiła Gwiezdne Wojny.
Tak, teraz prześladują mnie, gdzie się tego nie obrócę.
Ale ja nie wiem. To jest jakieś kółko.
Bo czarne ma tą taką połówkę czarną twarzy, ale no to na pewno nie.
Nie, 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 czarne na pewno nie. Nie.
Myślałam jeszcze, bo Sonia Draga ma też taki, ale to też to nie jest to.
Nie, Sonia Draga ma pióro takie śmieszne. Nie wiem, co to jest. To jest oko pluszowego misia.
Ja też nie wiem, co to jest. Dobra, next.
Next. Jeden punkt dla Ani już na pewno.
To jest Sonia Draga.
To jest Sonia Draga. <laughs> Tak, no nie, 4 to jest na pewno Sonia Draga, chyba.
To jest Sonia Draga. Chyba. O.
Nie wiem, co to jest jakieś...
O Jezu, ja... W sensie...
Może to kółko to było coś zagraniczne.
Ale wiesz co, nie przychodzi mi nic do głowy, co to może być to kółko. To mi trochę przywodzi na myśl Media Rodzinę, ale oni nie mają dokładnie takiego loga, tylko takie podobne, mam wrażenie.
Możesz mieć rację. To jest chyba Media Rodzina.
Więc...
I tu jest napisane Media Rodzina w środku.
Bo galeria książki ma tylko galerię książki, nie?
Tak.
Jakby oni mają takie zwykłe logo.
Tak, napis. To może być Media Rodzina. Nie wiem, wy wiecie. To jest Bloomsbury.
Bloomsbury.
Na pewno. WAP.
Tak.
<laughs> Artful. To jest WAP.
Ej tu.
Literackie.
Literackie.
To nie jest czarne.
To nie jest czarny.
No czarne ma w drugą stronę gębę.
No mordkę ma, taką połówkę twarzy.
Nie wiem. To jest może jakieś amerykańskie też. Wiesz, że są trzy amerykańskie, więc było już Bloomsbury, jeszcze dwa. Wiecie, angielskie gorzej, polskie to się jeszcze kojarzy. Nie wiem, co to. Nie wiem, jakaś kurczę czarna twarz.
A ja się... Nie. Boże, co to jest? Boże, nic mi się nie kojarzy, wiesz, żeby chociaż... Ty! A to nie jest ta mordka z kobiecego?
Ja.
Bo kobiece ma taki kwadrat biało-czarny i tam w środku jest taka twarz, jakby się układa, ale to chyba... Ale ona chyba ma inny nosek, nie ma takiego noska, takiego prostego.
Właśnie ona ma chyba bardziej kobiecą tą <laughs> facjatę, ta jest taka typowo męska.
Tak! <laughs> Kobiecą facjatę!
No.
Dobra, zostawmy to.
Zostawmy to, wrócimy.
To jest akurat.
Akurat, bo oni tam mają więcej zawiesów, to jest taki labirynt wtedy.
Tak.
Kwiatek.
To słońce, no co ty?
Nie no, kwiatek.
To słońce.
Kwiatek i kot w środku.
Taki krzywy, z obciętym jednym uchem.
No jedno ma klapnięte jak uszatek.
Zabij mnie.
Nie wiem.
Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz to widzę.
Somersby Publishing. <laughs> To jest Ouroboros.
Uroboros.
It's obvious.
To też kojarzę.
Wilga. To jest Wilga.
Skąd ty znasz wydawnictwo Wilga?
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
To jest z YA wykrzyknik.
Tak?
Bo oni mają Y i I wykrzyknik.
Że JA to YA, nie Winidia.
Tak, nie no, YA i wykrzyknik. Nie, nie Winidia, YA. To jest czarne.
Okej, to jest kara.
Czarne!
Czarny. <laughs> Charakter, znowu chciałam. Okej, to nie wiem, co to jest. A to może być równie dobrze pochodnia Statuy Wolności albo zapalniczka, albo...
To wygląda trochę jak pochodnia.
A to w sumie wygląda jak spoiler samochodu i płomień z dziury wydechowej. Wiesz, Kubica, Publishing to jest...
BMW!
<laughs> BMW, nie wiem.
Nie no, ewidentnie to jest jakaś pochodnia. No, a to od razu, wiesz, kojarzy mi się z jakimś takim...
Torch Publishing. <laughs>
<laughs> jakimś takim naukowym, nie wiesz. Kaganek oświaty.
Kagany kościół. Nie wiem, lecimy dalej. To jest Amber.
Tak, to jest Amber na pewno. A to nie wiem, co to.
To jest End.
And C. And coś.
A czy jest jakieś angielskie albo amerykańskie wydawnictwo coś i coś? Na przykład, nie wiem, marchewka i ogórek.
Na pewno takie jest, ale żadne mi w tej chwili nie przychodzi do głowy, bo wiesz, myślałam o Macmillanie, o Random House'ie, właśnie o Bloomsbury, o Penguin
No.
Publishing House, o... Jeszcze jest ten Hot Key Books.
Hot Key Books to jest ten król.
Tak, jest Orion jeszcze, bo to chyba King of Scars nawet wydaje Orion.
Szlak by to, lecimy dalej, 19. O stara, to jest akurat!
To jest akurat!
Ej, to co to było tamto? Czekaj, aż spojrzę.
Akapit?
Akapit. To może to zaliczymy.
Pół punkta.
Pół punkta.
To jest to To jest Mac... Nie, to nie. W sensie...
To? Macmillan? Macmillan? Zmieści się tu?
Nie!
Mac...
Czekaj, co ma jeszcze M?
Mil...
Boże, nie mogę patrzeć do tyłu, żeby nie było, że oszukuję. Co ma taką...
MK w środku.
O, zabij mnie.
Nie wiem. Nie wiem. Dobra, lecimy dalej.
Fabryka słów.
Fabryka słów to na pewno. To jest...
A dlaczego nie było świata książki?
<laughs> Bo to chyba za proste, wiesz, jakby oni mają...
O, to jest Penguin!
To jest Penguin. To jest Penguin.
Penguin Publishing House.
To jest otwarte.
O, to jest... O, faktycznie, Boże, nie wpadłam na to w pierwszej chwili, miałam takie...
No bo jest ucięte kółko.
Tak, to jest otwarte. To jest szabla.
<laughs> Ja znam to. Wiem, co to jest.
To jest... Ewidentnie jest szabla.
To jest... Wiem, co to jest. Ja znam to logo.
Tak?
No znam to logo, wiem. W sensie podejrzewam, że to jest jakaś spółka córka Albatrosa, ale nie wiem, co to jest.
Ty, a...
Albo z Dolnośląskiego coś.
No właśnie, o tym samym sobie pomyślałam, że Publikat jeszcze ma, wiesz...
Nie, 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 Publikat ma inne logo. Nie, nie, nie.
Znaczy tak, Publikat ma inne logo, ale wiesz, że w ogóle jakby w tej grupie, żeby to coś było. Bo tam jest Dolnośląskie, jest Książnica, jest...
Shit. A jakie logo ma książnica? A nie, takie eleganckie, takie z zawiasami, no.
Takie napisane.
Znam to logo. Mogę spojrzeć na półkę?
Nie, no nie ma tak. Ty, a jak się nazywa to wydawnictwo, które wydaje Akademię Wampirów?
Pff, zabij mnie, nie wiem.
To nie jest też Media Rodzina?
To jest to wydawnictwo. I widzę Akademię Wampirów w lustrze, ale nie widzę logo. <laughs> Bo jest za daleko, jestem ślepa. Nie, ale to jest chyba to, co wydaje Akademię Wampirów.
To... Nie wiem.
No dobra, no to sprawdzamy po kolei.
No tak.
Wy już wiecie, kto wygrał, a my sobie przejedziemy. Filia, charakter, Rebis?
Dobrze.
Boże, to trzecie to jest Rebis, stara. Naprawdę? Pokaż pielgrzyma. Tak! Nie, a wiesz co, Ania?
To jest to jajo.
I wiesz, to jest dookoła wzięte.
Tak.
Boże, co za żenada. Sonia Draga, Media Rodzina, Bloomsbury.
Tak. O, czyli to było Media Rodzina, tak? To było 5.
Tak, no to, zgadłyśmy.
Czyli dobrze, okej, dobrze.
Tak, to było dobrze. Bloomsbury, WAP, literackie.
Tak.
No why?
Faktycznie.
A my patronujemy Ninie. Jaki wstyd po prostu, jaki wstyd.
O, co to jest Hachette?
Hachette Livre.
O Boże, Vesper. O Boże, Vesper to jest...
Vesper. No można się było tego spodziewać, skoro Ania chciała tą książkę z Vesperu dać. To ty powinnaś to wiedzieć, to twoje. Wilga, dobrze, YA, Czarne, PWN. Ja się że to było jakieś takie to, naukowe.
O!
O ja cię, Amber, Barnes & Noble.
Czy my właśnie zlamiłyśmy Barnes & Noble?
Które to jest? 18.
A pytałam się, czy jest jakieś wydawnictwo, które ma coś i coś, no nie?
Coś i coś! No jest, Barnes & Noble.
Ale jesteśmy beznadziejne, ja cię kręcę. Akurat.
Buchman.
Buchman! Bellona! Otwarte. Penguin Random House i Fabryka Słów. Zasłońmy to zasłoną milczenia. Jesteśmy żenujące. Jak widać, wcale się nie znamy na rynku wydawniczym.
Nie no, ale nie no, nie było aż tak źle. Całkiem, całkiem nieźle nam poszło. W sensie względnie dobrze.
Mam nadzieję. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcielibyście kiedyś drugą edycję tego challenge'a i w ogóle co o nim sądzicie.
Ania następnym razem powinna nam wyciąć fragmenty map z książek i wiesz, będziemy zgadywać po mapach, co to jest za książka.
Albo fragmenty okładek, czy coś takiego.
Albo fragmenty okładek, tak.
Wiecie, bo Ania jest naszym grafikiem. W ogóle to jest jej autorski challenge. Ona to wymyśliła, żebyśmy to zrobiły i ona to dla nas przygotowała, więc wielkie dzięki, kochana, jeszcze raz za to, że nas udupiłaś tak od góry do dołu.
Tak.
Jesteśmy ci mega wdzięczne za to.
Nadal cię kochamy.
Dobrze, że chociaż zarobimy z reklam za ten film, bo inaczej byśmy cię zabiły. No, więc dajcie znać, jeżeli chcielibyście na przykład zobaczyć inną edycję tego challenge'a. Myślę, że Ania się bardzo świetnie bawiła oglądając to, jak się tutaj topimy, po prostu nie znając tych wydawnictw. I będzie się bawiła świetnie, jeżeli nam zrobi kolejną mega trudną zagadkę, także możecie zostawić łapkę w górę dla Ani. Ale chyba podejrzewam, że z nią wygrałyśmy. Minimalnie.
Tak może być.
Że albo było 50-50, albo z nią minimalnie wygrałyśmy, także <laughs> zobaczę się przy montażu.
Zobaczy się przy montażu, prawda?
Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!